Ready to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah.
Co ty robisz? Jesteś na imprezie?
92 wiesz już, czy po Donia After, czy inną miejscówkę macie, więc.
No co ty pierdolisz? Ty, faktycznie. Przejebane.
Jak?
No co ty dupisz, stary?
Jeszcze raz, bo nie słyszałem ciebie, byku.
Możesz to ściszyć?
To wy macie tam imprezę?
No nie, siedzimy sobie.
Nie, siedzimy no. Ty napierdalasz na swoją MMA, stary.
Ilu?
Weź się tam napierdalaj dobrze jak chuj, nie? <laughs>
Normalnie, kurwa, zawsze się dobrze napierdalam.
Ty, dojebanie, stary.
Ja screena zrobię.
A ilu wy tam jesteście?
Trzech. Siedzimy sobie.
I chlacie?
Już nie.
Czemu?
Mi się skończyło.
Bo mi się skończyło piwo.
O, tutaj ziomek dobry, MotoGP oglądasz, nie? Bo czapeczkę masz.
No kurwa, czasami jak mam czas, to ja, stary.
No. Człowieku, MotoGP codziennie na YouTubie jest. Ja oglądam.
Ty, stary. Piszę na YouTubie Amigo Witraż, stary.
To potem.
Piszę, kurwa, to zobaczysz, chuj.
A ty...
I co, pijani jesteście, czy jeszcze nie?
Nie.
Czemu?
Ja nie piję.
A ty streamka masz.
Nie, ja ten, Pepsi Zero.
<laughs> Ale robisz streama?
No zawsze. Po co nie robić streama?
<laughs>
Ja codziennie z moimi turbo przygłupami się widzę. Gang turbo przygłupów jest stworzony, największy. A wy jesteście turbo przygłupy, czy nie?
No to zależy, kurwa, no trochę ja, a trochę, że ten się tak wystraszyłem, że hej.
Trochę tak, trochę nie?
Trochę się wystraszyłem, że hej.
A czemu koleżanka nie pokazuje twarzy?
Bo nie, bo ja wyglądam tak.
Bo się wstydzi.
Się wstydzę.
Ale czego się wstydzisz?
Pokaż się.
Nie, nie pokażę. Nie, bo się krępuję.
Pokaż się.
To twoja dziewczyna?
Nie.
<laughs> Nie.
A która to twoja? Ta druga?
Nie.
No chyba nie.
Nie, nie, stary.
Ja, to co tak słabo?
No bo tak się wystraszyłem, że hej.
Tak jest okej?
Tak się stoczył, że hej, kurwa.
Człowieku, ale coś będzie działane dzisiaj czy nie?
Ale jesteś wredny.
Na ręcznym.
Raczej nie właśnie.
Raczej?
Ręczny.
Ale czemu raczej nie?
W ogóle nie.
Ale czemu? Nie ma szans u was, czy co?
No.
No, widzisz.
To jest ziomek.
Chłopie, zawsze są szanse. Człowieku, tylko trzeba, wiesz, za odpowiednie sznurki pociągnąć.
To jest ziomek. Próbuję to pocieszyć.
W babkach, kurwa.
Normalnie, jak ja bym tam był, to normalnie byśmy lecieli.
No dawaj, chłopie. Takie ma co robić.
Skąd jesteście?
Chorzowa.
Chorzów? O.
A ty?
Teraz Warszawa.
O, to za daleko, no.
A podacie dziewczyny swoje Instagramy?
Ja nie mam kurwa Instagrama.
Nie.
Nie mam, macie, każda ma.
No chyba nie.
Ona...
A.
Podaj, podaj, podaj.
Nie.
No podaj, obczaimy, czy przerabiasz mocno fotki, czy nie.
Nie podam.
Ale czemu? To po co masz Instagram?
Bo nie.
To po co masz Instagram?
Bo nie. Ale ja mam nazwisko i... O nie, mam 200%.
No i co z tego, że masz? Ja też mam nazwisko.
Wow.
Każdy chyba ma, nie? Ty masz nazwisko?
Ja mam. Te stary, z kim ty się tam napierdalasz na Fame MMA?
Jak?
Z kim się ciulasz na Fame MMA?
Z Pustakiem, Ambeą. Patrz, mam jego nazwę nawet na bluzie. Ambea to jest.
Kurwa, muszę jego gębę zobaczyć.
W tej bluzie będę na konferencji 15 marca. Żeby wiedział, że jest Ambeą jebany.
I co, wdupione dostanie, czy wdupione dostaniesz ty?
Ja od niego? To...
No ty czy on dostanie wjebane?
No on dostanie w pierdol już na konferencji 15 marca.
Gadasz, <laughs> ja? Gadasz serio?
Nie, więc nie wiem, czy się walka odbędzie, no. Bo jak mu wykurwie tam, jak jeszcze raz podejdzie tylko. Bo on tak źle na mnie działa, jak go widzę, to ja...
Nie, pierdol to, wejdź normalnie do ringu.
Ale ten, no weź, niech dziewczyny podadzą Instagrama. Po ile macie lat w ogóle?
Czy to cię pyta, ja sam.
No a przecież...
Nie, nie podaję.
<laughs>
Po ile macie lat?
17.
Obydwie?
Nie.
A która ma więcej?
Ta ma więcej.
No widać, że przepita jest.
<laughs> O nie!
No dzięki, dzisiaj na czysto siedzę.
<laughs> Jak?
Dzisiaj siedzę na czysto.
Pierwszy raz.
No, w swoim życiu.
No właśnie, no bo widać, że przepita jesteś.
No dzięki, po nocce jestem.
No i ile masz ty lat? Ile masz przepita lat?
No, pomyśl. Ciężko nie jest zgadnąć.
Nie jest trudno zgadnąć?
No zgadnij.
No jesteś starsza ode mnie.
Ile ma lat?
13.
No!
To od siatki.
<laughs>
No weź podaj swojego Instagrama.
Ja Insta nie...
Podaj przepita.
Kurwa, ja lubię, że ja kurwa nie mam Instagrama.
A co ona na tablecie siedzi? <laughs> Czy to jest twój telefon taki duży?
Telefon!
Tabletem chodzi, ale ty masz zbają.
A ty jaki masz telefon?
To ja nie mam, ja nie używam. Pierdolę te telefony, chłopie, jak mi tam spamują jakimiś wiadomościami, wyjebane. Chłopie, wbijam tu czasem na Olixa, spotkać się z turbo przygłupami i wyjebane w te telefony. Ale przepita, jak mi poda numer, to zadzwonię do niej. Z domowego.
Pit, ale jesteś wredny.
Czemu? No nie przedstawiła mi się. Jak ma na imię? Jak masz na imię? Przepita już mnie lubi, ja widzę, że zaiskrzyło między nami.
Wiktoria, nie przepita.
Wiktoria, a tu kiedyś gadałem z Wiktorią albo z Weroniką taką. Kurde, a często spotykam Wiktorię albo Weroniki, bo mi się myli te dwa imiona. Chuj, jak podobnie to jest Weronika czy Wiktoria, to to samo w sumie, nie? Tak jak Zbigniew i Zbyszek.
Kurwa,
To jest to samo imię.
No Wiktoria i Weronika to to samo, nie?
Nie. Mówię o Zbigniewie i Zbyszku.
Zbigniew i Zbyszek? <laughs> Ale ty na pewno dzisiaj nic nie piłaś?
No jest panie, chłopie.
Ja ci ryję banie?
No.
No to chyba dobrze, nie?
Nie.
No normalnie, no dzięki temu masz silne emocje do mnie. A jakbym mówił ładnie i pięknie, to byś olała to wszystko, tak?
No masz rację.
Tak twój kolega właśnie działa, dlatego nie może zadziałać.
To w ogóle nie działa.
No właśnie, bo trzeba zaszczepić kobiecie silne emocje, wtedy ona zwraca uwagę na ciebie, a potem przechodzisz na ten etap słodziaka i już jest wszystko pięknie. Ja taktyki to znam na każdą kobietę. Ja 2 lata w Sopocie na Mociaku mieszkałem. Codziennie wychodziłem z inną bajerą, więc no ucz.
No a kurwa, a numeru żeś teraz nie wyrwał, stary.
Teraz?
No?
A teraz ja nie będę wyrywał przez internet, chłopie. Na żywo to każdą wyrwę, człowieku.
Tak się wystraszyłem, że hej.
Jak?
Tak się wystraszyłem, że hej. Piorun
No wystraszyła się, ale napisze do mnie.
Nie, <laughs> stary, te.
No człowieku, normalnie, to zobacz. Mówię ci. Musisz, wiesz.
Wiktoria napisze do niego? Po co?
Wiktoria, napisz. Napiszesz?
Po co?
No wiesz, żebyśmy pogadali, nie?
No kurwa, grubo leci widzę.
Ale ile masz lat? Bo ja nie lubię takich starych, dużo starszych ode mnie.
Mam 18, ale dzięki, że jestem stara.
No nie masz 18, masz więcej.
18 ma.
18 mam.
Ja, kiedy masz urodziny?
W listopadzie.
To zaraz 19.
A ja mam 1 stycznia, więc jestem młodszy.
Ale masz się czym chwalić.
No tak. Co roku mam 18. A, co roku jestem inny roczny.
Nawet
A ten walentynki co robiłaś?
Piłam.
<laughs> Walentynki, waliłaś drinki?
No oczywiście, czemu?
Ja. A czemu cię chłopak zostawił? Ostatni ten.
Bo go nie miałam?
Miałaś przecież chłopaka na pewno jakiegoś.
Kurwa, kiedy ja go miałam? We wrześniu.
We wrześniu ile byliście razem?
Do listopada.
Do listopada?
Mhm.
To długo, nie?
No jak na mnie to długo.
Ja pierdolę, 2 miesiące, tak? O kur...
2,5.
To w chuj długo. To da radę tyle wytrzymać w ogóle z chłopem?
Ja się dziwię, że on w ogóle tak długo wytrzymał.
No właśnie, no pomyliłem, że z tobą tak długo.
A, myślałam, że odwrotnie.
On co zrobił?
Nie.
A ze mną ile myślisz, że wytrzymasz?
Kurwa, no.
Jeszcze raz.
Ile ze mną myślisz, że wytrzymasz?
O kurwa. Ja z tobą. Bardziej ty ze mną dłużej wytrzymał.
Daj spokój.
No właśnie.
A ten, ile masz wzrostu?
Bardzo mało.
<laughs> Bo ona jest taka wysoka.
Ile? Jaka?
1,60 m mam.
Nawet nie, Wiktoria, nie kłam.
Mam 1,60 m, sprawdzałam.
Ja, to mała jesteś, a ile wagi?
Ej, kobiet się nie pyta o wagę.
Nie pyta się o wiek, a nie o wagę. O wagę się pyta.
Jo! <laughs>
O wiek się nie pyta i to dżentelmeni nie pytają, a ja nigdy nie byłem dżentelmenem i nigdy nie będę.
No i fajnie.
No właśnie.
57.
Ile?
57, 56.
To dużo.
No, jak na mnie, wiesz?
Czyli ulana jesteś trochę.
Nie jestem.
Tak, no jak masz 1,57 m i 57 kg wagi?
Nie, bo wszystko w cycki poszło.
Nie, powinnaś 47 maksymalnie wagi.
Nie, no głupoty gadasz.
Ty chory jesteś.
No, normalnie.
Normalna waga.
No co ty, ja miałem ostatnie dwie relacje, to 1,76 m dziewczyna i 49 kg wagi.
No to wychudzona.
No i taka najlepsza.
No nie.
No daj spokój, bierz ją do restauracji i ci kurwa wjebie 3 dania, a tak to w ogóle nie zje.
No to...
<laughs> Elegancko, kurwa. No, ekonomicznie.
Rozkminione widzę.
Rozkminione wszystko. Nie żre, kurwa, wszędzie się zmieści.
<laughs>
Normalnie się nie przepycha w łóżku, kurwa, nie tam wiesz. Raz miałem taką ulaną, nie? Daj spokój, kurwa, spychała mnie z łóżka.
Trzeciego dnia się wkurwiłem, powiedziałem, wypierdalaj. Spakowałem ją, mówię, won z chaty, kurwa.
Jezu, biedna.
Co biedna.
Biedna dziewczyna.
Jak ją poznawałem, ważyła 52 kilo, nie? I powiedziałem jej, że ma schudnąć 2 kilo, a ona wiesz co zrobiła?
Przytyła i chuj.
4 przytyła, kurwa, 56. Jebana.
A dobra, a jak wy żrecie i w ogóle, to super jest, a my już nie możemy, tak?
No ale my jesteśmy faceci, to my możemy, tak?
No nie, bo...
A my jesteśmy faceci. Też nie wiem.
No tak.
No i co?
My możemy żreć, ale wy jesteście naszą wizytówką, wy musicie wyglądać.
My też możemy żreć.
No wy jesteście naszą, to tym bardziej.
Nie, nie. Bo ja jestem każdej dziewczyny wizytówką, no bo zobacz, jak ja zajebiście wyglądam.
Wy naszą jesteście.
Moją.
Zobacz, jak ja zajebiście wyglądam, to wiadomo, że wizytówka.
Dobra, wiesz co, nie zabronię ci żyć marzeniami.
Ja całe życie marzeniami.
No właśnie widzę.
<clears throat> I nie wiem, się zastanawiam, nie? Bo każdy, nawet mój przyjaciel powiedział, że mama mnie kłamie, bo żadna dziewczyna jeszcze nie powiedziała, że ja jestem słodziakiem, a mama mi non stop to mówi, że ja jestem słodziakiem, nie wierz tym dziewczynom, bo każda dziewczyna mówi, że ja jestem draniem i chujem najgorszym, a mama mówi, że ja jestem słodziakiem.
No bo tak
I komu wierzyć?
tak mają.
Komu wierzyć?
<laughs>
Mamie, nie?
Mamie, wiesz, mamie, no.
Mamę, normalnie. Gadają, że ja chuj i drań, weź. Nie gadam z takimi w ogóle.
No bo wyzywasz dziewczyny.
Nie wyzywam, ja zawsze jestem miły. Dla mnie wyzwiska bardzo brzydkie są. Uważam, że to jest bez szacunku i w ogóle. Nawet jak jestem w luźnej relacji, to nie wyzywam kobiet. Nawet w kłótni, jak było kłótnie mocne, to gryzłem się w język i wychodziłem po prostu na spacer.
To jest dużo.
Bo uważam, że w związku, czy w ogóle w jakiejkolwiek relacji, jak raz nazwiesz brzydko osobę, z którą coś tam cię łączy, to już potem idzie luźniej, więc powinno się tego pilnować, żeby nigdy brzydko nie powiedzieć do siebie. Jeżeli coś tworzycie oczywiście, nie? Ale wiadomo, no ty, czyli ty ile masz do schudnięcia? 8 kg. Pamiętaj.
Ale jesteś wredny hit.
Weronika, tak? Czy Wiktoria?
Się nie patrzy na wagę.
No ja, a na co się patrzy?
No bo ktoś może ważyć 60 kilo i być mega chudy, a ktoś może ważyć 60 kilo i kurwa mieć zajebistą sylwetkę.
No.
Taką, że naprawdę wysportowaną.
No nie, no do wzrostu się patrzy, tak? Ja mam 1,90 m, ja mam 1,90 m i też mam teraz, uważam, że 3 kg nadwagi, ale zaraz to zbiję, nie?
Nie.
Bo zresztą mam limit 90 kg na walkę, więc muszę i tak zbić. Ale u facetów jest tak, ma 1,90 m, to powinien 90 kg ważyć, a u kobiety jak ma 1,60 m na przykład, to 10 kg mniej, czyli 50 kg.
Czyli jak Wiktoria waży 57, ma wzrostu 1,57 m, 47 kg wagi, tak? Czyli zanim nie schudniesz, wcześniej do mnie nie pisz, dobrze?
Nie muszę wcale do ciebie pisać.
Jak?
Ja wcale nie muszę z tobą ani do ciebie pisać, bo w każdej chwili mogę mieć tak na pstryknięcie kogoś lepszego.
Tak, ode mnie lepszego!
No, żeby się założył, że są tacy.
Przecież powiedziałaś to bez przekonania, bo wiesz, że ja jestem ideałem po prostu.
A ja ci nie bronię żyć marzeniami, że tak myślisz.
Nie, bo ja wiem po prostu. Mama mi to mówi. No.
No mówiła ci tak, byłeś mały, żeby ci nie było smutno w przyszłości.
Nie, mówi do teraz, jak przyjadę.
Mhm.
No.
Na nie, nie?
I tylko mi. Ja mam 6 braci, nie? I 2 siostry. I ponoć tylko ja z miłości zostałem zrobiony. Reszta to wpadki. <laughs> No i co?
Zawsze ci tak mawiają.
Nie, tata mi powiedział i mama tak mi powiedziała.
Mhm.
Że jedyny z miłości byłem zrobiony.
To cię chuja całe życie robili.
Nie, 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 nie. Ja po prostu jestem ideałem. Bóg po prostu, musisz to, Wiktoria, zrozumieć, że Bóg nie daje porówno. Mi dał wszystko, tobie nie za wiele, tak?
No, bo ty tak stwierdziłeś.
A ten wąs, wiecie, że jeszcze żadną nie trząsł?
Wiesz co, już tak nawet ci nie chciałam tego komentować, bo nie chciałam, żeby ci się zrobiło przykro, nie?
Czemu mi przykro? Ja jestem dumny z tego.
Z powodu twojego wyglądu.
Ja jestem dumny z tego, że żadną nie trząsł.
Mhm.
Bardzo.
Żadną nie, ale może którymś.
Możliwe. To wie, żeby życie miało smaczek, raz dziewczyna, raz chłopak.
Widać po policzkach.
No. Fajnie, nie?
Ty coś o tym wiesz?
A ty już, tobie już chodzi tak, nie?
No, słyszałam.
A, już widzę, jak ci język chodzi. No, poniosła cię fantazja, jak patrzysz na mnie. No i na tego wąsa.
Ja mam ochotę wrócić do toalety.
A, jasne. A tak wpatrzona siedzisz. A ty... A, będziesz miała teraz sny.
Dobry chuj.
Ja pierdolę, ja w niego nie wierzę, naprawdę, nie?
No, we mnie ty nie wierzysz, we mnie nikt nie wierzy. Ważne, że ja tylko sam w siebie wierzę.
Znaczy, wcale nie wierzę, w niego wierzę.
Patrzcie. Stawiam tylko na siebie. <laughs> Bęk. No a ty jak masz na imię?
Ja?
Mhm.
Martyna.
Martyna?
Faktycznie.
Tak.
A czemu tak?
Co?
Gdzie ty masz tą kostkę?
Co?
Czemu tak?
Dwa proste.
Jeszcze raz, bo oni tu mi krzyczą, ja nie słyszę.
Tam.
Czemu tak sobie dałaś na imię?
Wiesz co? Cierpię z tego powodu bardzo.
A na drugie?
Wiktoria.
Też Wiktoria?
No.
Ja pierdzielę, same Wiktorie. No czyli ja mogę mówić Wiktoria i będziecie wiedziały, że ja do was mówię.
<laughs> No w sumie tak.
A ty ile masz wzrostu?
1,70 m gdzieś.
A, 1,70 m masz?
No.
Na pewno.
No, serio.
Ile masz wagi? Teraz?
Nie! Ja nie chcę, żebyś ty skomentował moją wagę. Daj mi święty spokój, chłopie.
A czemu?
Nie, daj mi święty spokój.
A to wzrost masz fajny, jakbyś 49 ważyła, ale by był sztos.
Ja tyle ważyłam w podstawówce chyba.
Ja...
<laughs>
Byśmy żyli... No może niedługo, ale tak szczęśliwie przez.
49 kilo to ja w podstawówce ważyłam.
No to byś mogła wziąć się i wiesz, wrócić do tej wagi.
Nie, wolę być gruba i szczęśliwa.
Ta Mulani to słabo jest.
Nie, ja wolę być gruba, bo już wolę jeść dużo, wiesz co chodzi.
Daj spokój, jedzenie jest słabe.
No to ty gadasz, najlepsze.
Ja zaraz sobie idę lody zjeść. Ha! A catering powinienem jeść, ale nie będę jadł. Tylko kupiłem sobie lody.
Ale cię oszukanie.
Uuu.
No bo jest oszukańcem.
Aj, Weronika, jak nie może przestać o mnie myśleć. Cały czas wraca, żeby
Kronika.
Tak, Weronika, masz rację.
spojrzeć na mnie. A jaką masz miseczkę?
Nie, nie.
<laughs> Jaką? No jaką?
Nie interesuj się.
No mów. Czemu nie powiesz? Przecież sama powiedziałaś o cyckach. Że ci poszło wszystko w cycki. Sama to powiedziałaś.
Kurwa, bystry jesteś i masz taki zapłon, nie?
No to ja mam zapłon dobry. Odpowiedni.
Widać.
Pytam wszystko w swoim czasie.
No widzisz. A ja nie muszę ci odpowiadać.
No. No nie musisz. Ale to wiesz.
Ta rozmowa mnie coraz bardziej bawi, nie? Aż mi się humor poprawił.
No ja zawsze każdemu poprawiam humor.
No, jak momentalnie cię zobaczyłam, to zachciało mi się śmiać.
No to najlepiej tak. Ja bardzo lubię. Tego wąsa też zostawiłem, wiecie co?
Jedkar siema Kasjo, co tak dziś słaby wyścig, pozdrawiam Turbo Przygłupów, jest jakaś wygrana dziś 5 złotych.
Cześć.
No,
Jetker, no nie wiem. Możemy zrobić zaraz jakiś konkursik, byku. Ale to zaraz.
Ej, dobra, muszę kończyć, bo ja mam mało procent bardzo, wiesz.
Czym masz mało procent?
7 mam.
Ej, no to Wiktoria, podaj swojego Instagrama.
Nie.
No zobaczysz tylko, czy fotki mocno przerabiasz.
Chciałbyś.
No pokaż.
kurwa, kurwa.
No.
Ale się wstydzi, ojej. No.
No, bo jakbyś zobaczył tą zajebistość, to zaraz ci twój wąsik odpadł.
Przecież widzę właśnie. Na żywo to chcę zobaczyć, jak oszukujesz ludzi na Instagramie.
To chyba... Ja nie muszę, ty to robisz lepiej.
No ja robię bardzo to, ja wszystko robię bardzo dobrze.
No, wszystkich bardzo dobrze w chuja trzymasz.
Dobra, lecimy, bo mam 6%.
No. 6% Wiktoria teraz będzie płakać.
<laughs>
Ja Amigo Witraż na YouTubie obczaj, a nie pierdol.
Na YouTubie 1500 osób cię widzi teraz.
No to Amigo Witraż obczajcie.
Jak?
Amigo Witraż.
Co to jest?
Na YouTubie to jest numer dojebany, stary.
Amigo Witraż?
Mogę napiszę.
Yeah.
No dobra, zaraz zobaczę. Ty, no to na razie, Wiktoria, nie?
Pa!
A po co tak przekręcasz tymi oczami? Przecież wiadomo, że ci się spodobałem. Teraz będziesz miała sny, co najmniej tydzień będziesz miała sny o mnie.
No kurwa, moje serce się przebija, jak to chodzi. Kurwa, ale to śmieszne.
No, ty będziesz śniła właśnie.
W koszmarach!
<laughs> A, widzisz, jak machnęłaś? Tak z uczuciem.
To chyba miłość.
Pa, pa, cześć, hej.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.